Moi drodzy, a my będziemy wsłuchiwać się w Słowo Boże i rozważać je. Zaczniemy dzisiaj od, e, apoka- od Dziejów Apostolskich e, z piątego rozdziału, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego. I muszę poprosić o Biblię. Dzieje Apostolskie, piąty rozdział, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego. Gdy ich przyprowadzili, postawili przed Sanhedrynem. Następnie arcykapłan zapytał ich: Nakazaliśmy wam surowo, abyście nie nauczali w to imię, a oto napełniliście Jeruzalem waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas krew tego człowieka. Wówczas Piotr i apostołowie odpowiedzieli: Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego zgładziliście przez ukrzyżowanie. Bóg wywyższył go swoją prawicą jako władcę i zbawiciela, aby dać Izraelowi opamiętanie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są mu posłuszni. Gdy to usłyszeli, wpadli w gniew i chcieli ich zabić. Wstał jednak pośród członków Sanhedrynu pewien faryzeusz o imieniu Gamaliel, poważany przez cały lud nauczyciel prawa, i polecił na chwilę wyprowadzić apostołów na zewnątrz. Następnie powiedział: Izraelici, zastanówcie się dobrze, co chcecie zrobić z tymi ludźmi. Niedawno bowiem wystąpił Teudas, podając się za kogoś niezwykłego. Przyłączyło się do niego około czterystu ludzi. Gdy został zabity, wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni i ślad po nich zaginął. Potem, podczas spisu ludności wystąpił Judasz Galilejczyk i pociągnął za sobą. Ale i on zginął i wszyscy jego zwolennicy zostali rozproszeni. Dlatego mówię wam teraz, odstąpcie od tych ludzi i uwolnijcie ich. Jeżeli bowiem jest to wymysł czy dzieło czysto ludzkie, rozpadnie się.
A jeżeli rzeczywiście pochodzi od Boga, nie zdołacie ich zniszczyć. Może się przy tym okazać, że walczycie z Bogiem. I posłuchali go. Następna lekcja pochodzi z Apokalipsy Jana, z pierwszego rozdziału, wersety od czwartego do ósmego.
Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest, i który był, i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, wiernego świadka, pierworodnego spośród umarłych i władcy królów ziemi. Temu, który nas miłuje i swoją krwią uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił królestwem, kapłanami dla swojego Boga i Ojca. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen.
Amen.
Oto przychodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko, i ci, którzy go przybili, i opłakiwać go będą wszystkie plemiona ziemi. Tak, amen. Ja jestem Alfa i Omega, mówi Pan, Bóg, ten, który jest, i który był, i który przychodzi, Wszechmogący.
Amen. Powstańmy, moi drodzy, przed czytaniem Ewangelii. Śpiewajmy hymn z T Z. Pan jest mocą swojego ludu.
Dzisiejsza Ewangelia pochodzi z Ewangelii według słów świętego Jana z dwudziestego rozdziału, wersety od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego.
A gdy nastał wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Żydami tam, gdzie przebywali uczniowie, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i powiedział: pokój wam. Kiedy to powiedział, pokazał im ręce i boki. Bok. Uczniowie uradowali się, że zobaczyli Pana. Wtedy Jezus znowu do nich powiedział: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Gdy to oznajmił, tchnął na nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Komu grzechy odpuścicie, są mu odpuszczone, a komu zatrzymacie, są mu zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie powiedzieli mu: widzieliśmy Pana. On jednak powiedział: jeśli nie zobaczę na jego rękach śladu gwoździ i nie włożę palca w miejscu gwoździ i nie włożę ręki w jego bok, nie uwierzę. A po ośmiu dniach jego uczniowie znowu byli w domu, a z nimi Tomasz. Chociaż drzwi były zamknięte, Jezus podszedł, stanął pośrodku i powiedział: pokój wam. Następnie oznajmił Tomaszowi: podnieś tu swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś swoją rękę i włóż w mój bok i nie bądź niewierzącym, lecz, lecz wierzącym. Wyznał mu Tomasz: mój Pan i mój Bóg. Jezus mu powiedział: uwierzyłeś, ponieważ mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I jeszcze wiele innych znaków uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Te zaś spisano, abyście uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli życie w Jego imię. Tak mówi nasz Zbawiciel: kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki. Amen.
Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Zajmijmy nasze miejsca. Moi drodzy, w naszym życiu z Bogiem na początku tylko słuchamy, obserwujemy innych, uczymy się z cudzych opowieści. Ale ten etap kiedyś się kończy i sami zaczynamy, zaczynamy pragnąć, doświadczać, sprawdzać, eksperymentować, wchodzić w interakcje, sprawdzać na sobie różne teorie, które słyszeliśmy od innych. Pragniemy zobaczyć, dotknąć Boga swoim życiem, przekonać się o Jego istnieniu, tak na własnej skórze. Moi drodzy, to jest droga wiary, która rozwija się przez całe nasze życie. I na tej drodze nieustannie uczymy się, doświadczamy, ale też zmieniamy, wątpimy i nabywamy większej wiary. I w czytanej dzisiaj Ewangelii widzimy uczniów Jezusa zamkniętych w obawie przed tymi, którzy zamordowali ich mistrza, Mesjasza. Myślę, że nie tylko drzwi są zamknięte, ale ich serca i umysły również. Bo oto trzy dni temu stracili nie tylko nauczyciela, ale bliskiego przyjaciela. I na pewno przepełnia ich lęk, żal i frustracja. Bo to jest, moi drodzy, czas żałoby. Jak czytaliśmy w Ewangelii tydzień temu, Jezus po swoim zmartwychwstaniu ukazuje się najpierw kobietom. W Ewangelii Jana Marii Magdalenie. Posyła ją, posyła te kobiety z wieścią o zmartwychwstaniu do pozostałych uczniów. Ale jak czytaliśmy, jak podaje nam Ewangelia Łukasza, Ewangelia Marka, uczniowie kobietom nie wierzą. Można skwitować, że do dziś nie wierzy się kobietom. Choć to nawet sam Chrystus je powołuje i posyła. I zobaczcie, że oto jeszcze tego samego dnia Jezus przychodzi do tych wystraszonych uczniów, do tych uczniów, którzy nie wierzą, z pozdrowieniem: pokój wam.
Powtarza te powitanie dwukrotnie. I słowa pokój wam wymawiano, moi drodzy, wchodząc do czyjegoś domu w ówczesnej kulturze. Ale do, i do dzisiaj zachował się ten zwyczaj u części Żydów, a nawet też przyjęli je niektórzy chrześcijanie. Jednak w tych okolicznościach słowa te nabierają też nowego wyrazu. Przede wszystkim powitanie Jezusa wskazuje na Jego obecną intencję. Chce wnieść w serca przerażonych uspokojenie, nową nadzieję, ukojenie i myślę, że też poczucie bezpieczeństwa. Słowa Jezusa mogą być też jednocześnie takim przypomnieniem Jego wcześniejszych obietnic, które słyszeli uczniowie nieraz, spędzając czas ze swoim nauczycielem. A ta obietnica to słowa, że prawdziwy pokój pochodzi tylko od Boga. Też przeczytamy to w Ewangelii Jana w czternastym rozdziale. Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani nie lęka. I jak czytaliśmy w Ewangelii, uczniowie uradowali się spotkaniem. Podzielili się tą radością też z Tomaszem, którego nie było pośród nich. Tomasz jednak był z tych, co muszą sami na własnej skórze doświadczyć, dotknąć i dopiero przekonać się. Same słowa przyjaciół mu nie wystarczą. Wątpi. I po ośmiu dniach historia spotkania z Jezusem się powtarza, ale tym razem Tomasz jest obecny. Jezus wita wszystkich pozdrowieniem: pokój wam. I zwraca się do Tomasza, by nie tylko zobaczył rany, ale wręcz ich doświadczył, wkładając w nie swoje palce, dłonie. Jezus, powtarzając te słowa Tomasza, myślę, że dotyka głęboko jego serca. I Tomasz też w końcu słyszy z ust swojego nauczyciela: i nie bądź niewierzącym, lecz wierzącym. Moi drodzy, to wyjątkowe spotkanie Jezusa z Tomaszem porusza do głębi, przemienia. I tak naprawdę nie dowiemy się, czy Tomasz rzeczywiście wkłada te palce w rany Jezusa. Może już nie potrzebuje. Tomasz w tym spotkaniu jest w stanie odpowiedzieć tylko: Pan mój i Bóg mój. To jego wyznanie wiary.
Ale czy da się zbyt wiele powiedzieć w takiej chwili wewnętrznej przemiany? Zobaczcie, że jak ze stanu wątpliwości i niewiary Tomasz właśnie poprzez te doświadczenie zostaje wręcz porażony i przemieniony. Rodzi się w nim zupełnie nowa wiara. I apostołowie dzięki spotkaniu właśnie ze zmartwychwstałym Jezusem zmieniają się nie do poznania. Bo najpierw widzimy wystraszonych, ukrywających się uczniów, pełnych lęku, strachu. A tak jak czytaliśmy dzisiaj w Dziejach Apostolskich, przemieniają się w bardzo odważnych apostołów, głoszącym innym o Jezusie. Otwarcie, mimo zakazów, mimo groźby nawet śmierci. Jak czytaliśmy, stają, zostają aresztowani w Jerozolimie, stają przed Sanhedrynem i jest to najwyższa rada religijna i sądownicza w Judei, gdzie zgromadzeni są najwięksi dostojnicy i nauczyciele. I w odpowiedzi na zarzuty, zobaczcie, jak odważnie odpowiadają. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Odwaga. Moi drodzy, warto tutaj jeszcze zauważyć, że w tych spotkaniach Jezusa z uczniami, z tymi, którzy nie chcą wierzyć, z tym Tomaszem, który też ma swoje wątpliwości, Jezus nie potępia ich, a zachęca i odpowiada na tą potrzebę doświadczenia. Przychodzi się z nimi spotkać. Zobaczcie, nie przychodzi ich osądzać, nie przychodzi ich potępiać, przychodzi się z nimi spotkać. Widzimy, co prawda, konfrontację, ale jest ona wyrozumiała i otwarta. I to jest ważna historia w Nowym Testamencie, ważna scena również dla nas, ponieważ potrzebujemy akceptacji własnych wątpliwości, własnych pytań, które zadajemy Bogu i też akceptacji własnych chwil zwątpienia. Wiara nie jest zamkniętą rzeczywistością, lecz otwartą. Jest pełną niejasności, dynamiki, zmian. Wiara nasza zmienia się razem z nami, dojrzewa, tak jak dzisiaj rozmawiałam z dziećmi. Przechodzi różne przemiany. I aby to było w ogóle możliwe, musi przejść przez wątpliwości, przez ciemne doliny niewiary, przez właśnie chwile zwątpienia i zadawania trudnych pytań. Ale jak widzimy w Nowym Testamencie, Można z tych historii właśnie, które też dzisiaj czytaliśmy, wywnioskować, że wiara, moi drodzy, nie jest zbiorem przekonań, co raczej spotkaniem. Jest moim, twoim spotkaniem z Bogiem. Jest spotkaniem, którego doświadczyli uczniowie, spotkaniem, którego doświadczyły kobiety jeszcze wcześnie rano przy grobie. Jest spotkaniem, którego doświadczył Tomasz. Spotkaniem z Bogiem. Z każdym z nas Bóg chce, pragnie się spotkać i nawiązać więź. I zobaczcie, że taka perspektywa spotkania zmienia nasze postrzeganie wiary naszej i wiary innych. Bo często spotykam się z sytuacją, kiedy ludzie porównują swoje poglądy teologiczne. Można usłyszeć, ja wierzę tak, ty wierzysz tak. Ty wierzysz inaczej. Jest pełno wtedy osądów, kto wierzy lepiej. Znamy to bardzo dobrze. Jednak kiedy wiara jest spotkaniem, możemy zamiast osądów i porównań po prostu dzielić się swoim doświadczeniem spotkania Boga. Spotkanie nas zmienia, ale zmienia też nasze postrzeganie wiary. I nawet kiedy się ta nasza wiara zmienia, nawet kiedy zmieniamy te nasze poglądy, to wciąż Bóg chce się z nami spotykać. W naszych pytaniach, w naszych zmianach. Chce przechodzić z nami w tych nasze nowe etapy wiary. Tą wiarę, którą tracimy, to nie zawsze ta najlepsza wiara. Czasami nie da się oceniać wiary. Wiara nie jest tylko poglądem. Nie powinna być tak postrzegana. Kościół, wspólnota Kościoła jest po to, aby wiarę wzajemnie budować, nie osądzać, ale żeby się wspierać. I właśnie niedawno miałam okazję wsłuchiwać się w takie świadectwo osoby, która w krytycznym momencie swojego życia, w takiej chwili granicznej, jak to mówimy, nie straciła wiary, jak bardzo często bywa u ludzi, ale przeżyła prawdziwe nawrócenie.
I zobaczcie, że jedni z nas właśnie w chwilach takiej ciemnej doliny tracą. Tracą wiarę, tracą sens życia, a inni ją odnajdują. I dlatego potrzebujemy siebie. Dlatego potrzebujemy dzielić się swoją wiarą, swoim spotkaniem z Bogiem i swoimi wątpliwościami. Często ciężka choroba, utrata kogoś bliskiego sprawiają, że wierzymy całkiem inaczej. Odnajdujemy Boga zupełnie na nowo w naszej nowej perspektywie i rzeczywistości. I to jest też jedna z piękniejszych części mojego życia i mojej służby, ponieważ ja mam okazję wsłuchiwać się w tę historię. Właśnie w mojej pracy mam bardzo dużo możliwości słuchać tych historii. Tych historii, kiedy ktoś odnajduje Boga, ale tak samo historii, kiedy ktoś Boga traci. I mam wielki szacunek do tych historii. Mam wielki też szacunek do bólu, z jakim człowiek nieraz musi się mierzyć. Jezus mówi Tomaszowi: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I to słowa o nas. To my często nie widząc, choć pragnąc zobaczyć, wierzymy. To my, którzy nie mogąc dotknąć, choć tak bardzo byśmy chcieli, tylko ufamy. To my, którzy wyciągając ręce, obejmujemy jedynie własne marzenia, zaufaliśmy właśnie nadziei i Bogu. I Jezus nazywa nas błogosławionymi, czyli po prostu szczęśliwymi. Jesteśmy szczęśliwi, kiedy na naszej drodze życia spotkamy Boga. I to spotkanie przynosi człowiekowi sens życia, ale też siłę i odwagę. Życie jest po to, aby szukać Boga, doświadczać Go i odnajdywać, moi drodzy, wciąż na nowo. Życie jest, byśmy spotykali Boga w naszych wątpliwościach, w naszych trudnościach, w naszych chorobach. Przychodzi do nas nawet jeżeli wątpimy, tracimy nadzieję, popadamy w smutek czy zniechęcenie. Buduje naszą wiarę od nowa, byśmy mogli już nie tylko wierzyć innym, że Bóg istnieje, ale sami doświadczyć Jego działania. Zobaczyć, dotknąć i doświadczyć przemiany. Amen. Powstańmy, by przyjąć życzenie pokoju.
A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.